Zaczyna się kolejny dzień, który nie będzie wiadomo, co robić z energią. O, akumulator ładowany cztery kilowatogodziny. Tu całe szczęście grzałeczka chodzi w bojlerze, <clears throat> ciepła woda użytkowa. Ale zaraz uruchomimy pompę ciepła, żeby nagrzać tysiąc litrów o jakieś piętnaście stopni. <clears throat> Bo nie dość, że jest pełne słońce, to jeszcze wiatr ma wiać do dwunastu metrów na sekundę. W południe centralnie. Mamy godzinę dziewięć w pół do dziesiątej. Magazyn czternaście kilowatogodzin. Już nabity do osiemdziesięciu trzech procent. Ale co później z tą energią robić? Będzie szła do sieci, no co? W panelach jest trzy kilowatogodziny, tak? W wiatraku jest dziesięć. No ale zobaczymy, co to będzie. Na razie mamy dziesiątą godzinę. Na mikroinwerterach też widzi instalację siedem kilowatów. Tylko że teraz grzałeczka chodzi, dom chodzi i to tak nie widać. Co robić z energią? Pełno słońca, to się rozpogadza jeszcze bardziej. Wiatr dochodzący do dwunastu metrów na sekundę. Trzeba odpalać suszarki, zmywarki, pralki, pompę ciepła, grzałki ciepłej wody. No bo dzisiaj będzie mega nadprodukcja. Proszę, jedziemy. Jedziemy i to równo. Wszystko nabite do pełna.
Wiatraczek. Hula, aż miło. Dobra, spadł do czterech kilowatów. I no ale mamy i pełne słońce, i wiatru w naddatku. No i pobieramy osiem kilowatów w domu, nie? Luks. I tak pchamy do sieci. Tu mamy wiaterek, tu panele, a tu suma wszystkich paneli. Ładnie z wiatrem idziemy. Proszę bardzo, osiem kilowatów z wiatru. Pchamy, pchamy. Słoneczko, wiaterek. Wychodzi na to, że trzeba inwestować w samochód elektryczny i jeździć na wietrze i słońcu. No teraz, jak już zaczyna gwizdać, to mamy pod sześć kilowatów. Ale aż ciężko się na podwórku stoi, więc te gwizdanie nikomu nie przeszkadza. W sumie komu tu ma przeszkadzać? Sąsiad mówi, że też tam jest cicho. Kury się niosą, jest dobrze. Ryby biorą. I tak o. Pompa huczy. Kot się wygrzewa.